Siemaneczko, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku z Devil May Cry. Misja dwudziesta, więc w zasadzie ostatnia przed nami. Słuchajcie, jako Nero prawdopodobnie dowiemy się, co zaszło, że wszedł i rozdzielił, no, w zasadzie rodzinkę, nie? Braci, czyli wujaszka i tato, tatę. Jak to się wydarzyło, pewnie zobaczymy to z jego perspektywy. Ostatnio uciekał z samochodu, którym podróżowały dziewczyny. O, super. Telefon.
Hello? Nero? Is that you, Nero? Did something happen?
Kyrie, when I was a kid, I... I was alone. You and Kratos were all I knew. And now all of a sudden I find out I have a family.
Tak średnia rodzina.
What am I supposed to do with that?
You always know which path is right and which is wrong. There's no need to doubt yourself.
Thanks. I guess that's all I needed to hear. I have one last thing to take care of. Then I'm coming home. I couldn't protect Kratos. To this day, I hate myself for not having enough strength. But this time is different. I swear! I'm not letting you die! This is curious. Nero.
What form of power is this?
What the hell?
<laughs> Co u diabła. Dobrze powiedziane.
This ends right here.
Listen to me. I told you already. This is not your...
You listen, deadweight. I won't let you kill each other. There are other ways of settling your differences. I'm putting a stop to this sibling rivalry. Ah, you came all this way just for that. Vergil, V, whatever you call yourself. Dante's not gonna die here, and neither are you. Do you have a problem with that?
Not gonna die my ass. Oh, that bitch slap nearly killed me.
If I beat Nero, then by default, I beat you. Agreed, Dante?
Whatever. I don't really care. I'm just gonna sit this one out. <sighs>
When this is over, I'll make you submit. Father.
No, <laughs> jak on wygląda kozacko.
This has nothing to do with you.
<laughs>
Stand down. Nothing to do with me? It has everything to do with me! Nero.
No chodź tu.
Too slow.
Kurde, nie, nie mogę się do niego przyciągać. Okej. Parę razy można go tutaj ładnie porobić. O, wreszcie odpaliła się muza. <laughs>
Try and keep up. Are you feeling exciting yet? Of your existence or your strength?
Oh, fucking asshole!
O. Shit. Ah! Nie zdążyłem.
Relying on numbers won't do you any good.
Taki jesteś cwaniak?
Punch up.
Uhu. Ojej, au, au, au. Bolało, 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 mega bolało. To też bolało. No chyba sobie kurde kpisz. No kurde. Czekajcie, jedna rzecz. Ja muszę zobaczyć. A, bo nie mam żadnej tej. Muszę, z-, bo zapomniałem jak się... O właśnie. Tak. Co zamierzasz? Aha. To my już znamy, co? A! No kurde! Ej, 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 bo nie ma, nie ma śmiesznie. Czekajcie, lista umiejętności. Jak się Dante, fu, w Nero zamienia w... Eee, pa, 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 pa. Nie lista umiejętności. Shit, Nero. A tak wręcz wyzwolenie. Przytrzymaj, a następnie zwolnij. Właśnie. No. Aaaa! I co, ja się nie mogę zamienić w... O, come on! Chodź, tatku. O, <laughs> no chyba cię, kurde, rwie w rowku. Z racji tego, że wcześniej przeszedłem...
Z racji tego, że wcześniej przeszedłem, to nie wyskakuje mi samouczek, e, jak zamienić się w tego demona i do cholery jasnej, za przeproszeniem, przecież ucieczka, podnoszenie poskramiaczy, mroczny uchwyt, o właśnie, demoniczna przemiana. E, Nero dysponuje teraz mocą demonicznej przemiany, naciśnij mając trzy punkty, aby aktywować demoniczną przemianę. Aha, czyli R dwa, niszczyciel jest R dwa i demoniczna przemiana jest na krzyżaku. Inaczej niż na, na Dante, przez co właśnie... Dobra, mam cię. Tylko że mam tego mało, ej. Nie ma śmiesznie. Okej. Okay. <laughs> Na sam koniec w ogóle ogarnąłem, jak się przemienić demonicznie.
Interesting.
<laughs> Oh, brother. Ugh. You cut off your own son's arm for more power, and you still lost.
Enough, damn it! The underworld is taking over. We need to do something before it's too late.
Ale odciąć rękę synalkowi, no po prostu bailando.
He's right. We need to close that portal. Hey, you lost, so you better do what he says.
I can still fight.
Come on.
But if those roots continue to spread through town, it'll just interfere with our business.
Now, that's the smartest thing I've ever heard you say. <sighs> Better hurry up. We still got a score to settle.
Evidently.
Wait! Where are you going?
We need to sever the Qliphoth roots from the underworld itself. Then we'll seal the portal with the Yamato.
Hang on. If you do that, you can't come back.
Why do you think I'm going? Somebody's got to keep an eye on your old man.
You can't just expect me to stay here while you both go and—
It's because you're here we can go. We're trusting you with things on this side. Capiche?
Make haste, Dante.
Yeah, I know.
Hey, wait!
Uuu.
Take care, Nero. Adios.
I won't lose next time. Hold on to that until then.
Jak słodko. Bracia razem. W słusznej sprawie.
Idiots.
Też wcześniej nie używałem tej demonicznej przemiany, przez co no, w zasadzie używałem jej tylko raz podczas tej walki, jak ogrywałem na streamie, a nie chciałem używać przy graniu Nero tutaj na YouTubie z tego względu, żebym troszeczkę zaspoilował, jeżeli bym się zamienił w tego demona, właśnie Nero. Więc nie chciałem tego wcześniej używać, dlatego też zapomniałem, że to na krzyżaku się aktywuje. Troszeczkę inaczej niż w przypadku Dante. Bracia razem poszli do, do krainy mroku i znowu Yamato ma zamknąć e, wrota, czy tam portal pomiędzy światem ludzi a demonów.
Hoo-wee! I'm still in freaking shock.
About what?
Uh, duh.
Duh.
Your arm? Who the hell grows an arm back? It's just weird. It's like a lizard tail or something.
Look, I don't know, it just grew.
Ugh.
I mean, are you kidding me? Lots of weird stuff happened. There were demons and scary plant roots and arms growing back. Lots of stuff.
Do you know how much love and care I put in that devil breaker?
Nope. This arm? It's nice.
So, uh, how's it feel?
How's what feel?
Saving the man who killed your own father. Heard Dante killed Vergil once.
It doesn't matter. They're both gone now anyway.
It's okay to cry. If you want, Nero, over a loss.
I'm not crying.
It doesn't make you a crybaby. Does make you a little bitch, though.
There it is.
Devil May Cry.
You think I'm a demon?
I didn't cry when my asshole daddy died. But, yeah, I know, I know. I wouldn't be here without him, that's a biological fact.
Right.
All I'm saying is, tough guy, it's okay to cry if you want. Devils cry.
I'm not crying.
Devils cry.
I'm not gonna cry.
Kittens cry.
Will you shut up?
Meow. Puppies cry.
Will you stop it?
Woof.
Look at you. You're... Nobody, nobody's crying, all right?
Why don't you cry on my shoulder? Come on, cry on my shoulder.
Stop saying cry.
I know you wanna.
You say cry again. Devil may cry. Oh, hey, Kitty.
You said it.
Uh, yeah, I'm coming home. Oh yeah, I don't want to spoil it, but I got a surprise for you.
Oh yeah, he's got a huge surprise.
Will you shut up?
Shh.
No, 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 K D A, not you.
Już nie potrzebuję błogiej przyjemności.
Nico, you know, and her big mouth. What the hell's your problem? Where'd you learn to drive?
Mm.
Mm.
Hey, uh, sorry, I gotta call you later. It's time to get back to work.
Mm-hmm.
Oh! Hello!
Got an arm. I'm good.
It's a prototype, and this is the perfect place to test it out. Look, you're gonna use it, and it's a work of art, and it ain't complete without you.
It's a work of art, I gotcha. Well, how sweet. Feels good.
Muza, muza, muza.
You'll get fixed as soon as we get back.
So, Devil's Cry, huh? Let's hear what that sounds like!
<laughs> Devil May Cry, baby! Słuchajcie,
Come on, come on. Makes it easier for me.
gra jest wybitna. When Devil Trigger is active. O! No i to rozumiem. To pamiętam, w czwóreczce była ta rąsia. Przerąbana. Dobra, zróbmy tak. Oh yeah! I jeszcze go tam troszeczkę pomorusać. O ty małpo jedna. Oh yeah. Oh yeah. No chodź tutaj. The Devil's Trigger. Czy jakoś tak. Kurde, ta nutka jest tak mocarna. Dawaj, dawaj, dawaj. Oh yeah. To było dobre. Ale to jeszcze nie koniec, bo będziemy mieli jeszcze późniejsze scenki, więc nawet się nie będę tutaj żegnał i tego podsumowywał. O ty gnoju, ty.
No, co za slapek. Fajnie zrobione w ogóle napisy końcowe, no nie? Jeszcze mamy taką wolną rękę. Zawsze te napisy końcowe człowiek gdzieś tam e, pomijał. No i proszę bardzo. Prawdopodobnie korzenie drzewa zostały wycięte w krainie mroku.
Guess that's the end then.
So all we gotta do is cut this thing down.
That's right.
Huh.
I'm more than capable of handling this on my own.
You're gonna need some help. And someone to keep an eye on you.
Szkoda, że nie mamy możliwości sterowania Vergilem w tej, w tej jego formie tutaj. Tylko Dante. Ale może, kurde, kiedyś, może kiedyś zrobimy jakąś część, w której można by było właśnie sterować...
Useless pests.
O, i dalej.
They must be ready to die.
Napisy końcowe.
Fine by me. Let's give them what they want.
Dobra, poróbmy przyjemniaczków. Zapraszam do tańca. O! Nawet nie wiem, kogo biję, ale biję. Jest fajnie. Motocykle nasze ulubione. Ale faktycznie Vergil daje całkiem nieźle radę z, tymi swo- z tym swoim Yamato. Kurde, on robi taką sieczkę. Tymi takimi, powiedzmy, trochę obszarówkami. Kurde, ten skubaniec jest dosyć zwinny, cholipka. O nie, już po las. No dobra. Ostatnie drzewko i chyba... A nie, jeszcze ty. A ty jesteś... Dobra, myślałem, że to ten... Ten żołnierz, czy tam rycerz. Dzień dobry panom. Dance breaka wam tutaj za zafunduję. Jeszcze coś? Dance, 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 baby.
They beat me this time. But the battle's just begun.
Rozwalajcie to drzewko. Żeby Nero nie miał za dużo roboty na, na powierzchni. Będziecie mieli całą wieczność do tego, żeby tutaj w krainach mroku siedzieć razem. O, come on! Ale jeszcze, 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 jeszcze! Jeszcze będzie jeden filmik na sam koniec, a więc no teraz mamy chwilę na to, żeby jakoś to podsumować, a później wam zostawię ten filmik po prostu. E, słuchajcie, Devil May Cry, jak już wcześniej wspomniałem, Capcom po swoim Resident Evil dwa remake'u, po tym Devil May Cry piątej części wrócili jakby do korzeni, bo ostatni Devil May Cry to był taki spin-off troszeczkę, który się nie przyjął i bardzo fajnie, że posłuchali e, ludzi i fanów serii i wrócili do Dantego, wrócili do Nero, do Vergila, do tej całej historii takiej pierwotnej. E, mega sprawa i to jest mega kop jak na początek roku. Resident Evil dwa Remake uznawałem za najlepszą grę tego roku, tak? Tutaj teraz wchodzi Devil May Cry tej samej firmy, więc wow. E, fabuła, która została przedstawiona, została przedstawiona w bardzo fajny, przystępny sposób, razem z wytłumaczeniem, co się działo wcześniej, co moim zdaniem powinno być obligatoryjne we wszystkich grach, które wychodzą którąś tam część z kolei, prawda? Żeby był taki skrót, jeżeli by ktoś chciał zacząć grę od tej konkretnie części. Także postacie mega wyraziste, każda ma swój chara- unikatowy charakter, yy, jakiś tam wkradający się humor w to wszystko, to jest takie, takie, jak to mówią, burzenie tej którejś tam ściany, nie? Więc y, muzyka, ta cała oprawa audiowizualna, po pierwsze wygląda to pięknie i brzmi to pięknie i cały system, powiedzmy, poruszania się i gameplayu mega płynny, więc nic tylko przyjemność w zasadzie z grania. Chyba jedyne, kto mógłby z tego nie czerpać przyjemności, to osoba, która nie lubi typowo slasherów albo nie lubi typowo azjatyckich mm, tworów. Ale tak to mega polecam i aż sam się zastanawiam, czy nie ograć sobie poprzednich części, mianowicie pierwszej, drugiej i trzeciej, bo czwartą kiedyś przeszedłem, ale może sobie odświeżę. W każdym razie pierwszą, drugą, trzecią e, prawdopodobnie kupię sobie w wersji H D na PlayStation, e, bo jest wydana wersja H D, właśnie taki H D Collection Devil May Cry, czyli od jeden do trzy. Wiem, że trójka i czwórka była w polskiej wersji na pecetach, także zastanowię się. A tymczasem, słuchajcie, dziękuję wam bardzo gorąco za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę i zostawcie komentarz. Dajcie znać, co wy sądzicie o Devil May Cry, o tej części, e, czy jesteście fanami całej, powiedzmy, serii. E, no i prawdopodobnie zostawię wam tutaj zaraz, e, jakiś filmik końcowy, bo wiem, że takowy jest. A my wracamy prawdopodobnie z większą serią niedługo już w piątek, czyli Sekiro Shadows Die Twice. Trzymajcie się, dzięki za wasz czas, na razie, pa pa.
Hmm. Wow, no sign of him. Nothing.
Hmm. Yeah.
Then can I have this office? Because I've been thinking it's almost time for me to settle down somewhere.
Hmm. No, I don't think so. I rather quite like it.
Oh.
Oh, I hate to spoil your dreams, ladies, but that shit ain't gonna happen.
What do you mean, Morrison?
See, there's this deed to this place, and I have it.
Why do you?
Clever little devil came to see me right before his last job. Said something like, my dearest friend, I know you'll keep this safe 'cause them crazy bitches.
I
<laughs> Did I say crazy bitches? I'm sorry, I meant ladies. Anyway, the rest of the story is not important. You get the gist.
wonder if he even plans on coming back.
Got me.
What is important is I have a job for you two. 'Cause the rent ain't free.
<clears throat> Score for Dante. I'm up one.
Where did you learn to count?
Uh,
We're even.
oh. You know, <sighs> I'm starting to think this is never gonna end.
Maybe. We got plenty of time.
Uh,
Don't you dare say it!
jackpot!